Mimo kapryśnej pogody żniwa w całej pełni. Rolnicy wykorzystują każdą chwilę bez deszczu. W wielu wsiach pracuje się nawet nocami. Ludzie i maszyny nie opuszczają pola, dopóki nie zwieziony zostanie ostatni snopek. Wszędzie dobre plony. Proszę tylko spojrzeć, jaka dorodna pszenica kłosi się tuż przed bramami kombinatu w Nowej Hucie. Gorzej tam, gdzie przeszły burze i ulewy. Tegoroczne żniwa są jeszcze bardziej zmechanizowane niż w ubiegłych latach. Bez przesady można mówić o froncie walki żniwnej, ba, jest nawet sztab z mapami strategicznymi. Monterzy z fabryki maszyn żniwnych w Płocku śpieszą na każde wezwanie tam, gdzie wydarzy się jakaś awaria. Dzięki śmigłowcom docierają w kilka godzin do najdalszych zakątków Polski. Szybciej, bo jeszcze tyle chleba pozostało na polu. Oczywiście byłoby lepiej, gdyby kombajny nie psuły się tak często, ale bądźmy realistami. Dobrze, iż fabryka potrafiła sprawnie zorganizować obsługę swych klientów. Po 3 godzinach znów ruszyły silniki i ziarno sypnęło się do worków.